Przecież to trzy tony. Ciekaw jestem, na co to przeznaczysz.
Potrzebuję kasy, rozumiesz? Trzeba to wcisnąć któremuś z tych bogaczy.
Będę jeździł po całym świecie, pełniąc rolę ambasadora naszego kraju, jak Tony Halik. Wyobraź sobie, stary, on wypalił stafu z tymi wszystkimi plemionami, które odwiedził. Ktoś musi kontynuować jego dzieło.
Halo.
Gdzie jest kurwa moje trzysta baniek, słyszysz?
Muszę coś załatwić.
Kiedy wrócisz?
Zanim się ściemni.
Błagam, powiedz, że nie zjadłeś zawartości tej flaszki.
Jak chcą, to niech przyjdą, niech wypierdalają na beton.
Na kogo będziesz głosował w tych wyborach?
Jestem za P O, bo rozumiem ich rozumów, rozumowność.
Rysiu, Rysiu, słuchaj. Andrzej mówi. Andrzej, teraz będziesz kierował auto.
Co powiedział?
Stół z powyłamywanymi nogami.
Też o tym pomyślałem, ale nie brzmi na prawdziwe słowo.
No to jedziemy do P G L.
Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz. Firmowy samochód, <laughs> firmowe paliwo. Tylko dzwona nie wypierdol, bo nas nie zeskrobią. <laughs> My tu zjechać mieliśmy. Kurwa, eee! Malina! Kurwa, leżymy.
Jak jeździsz, ty penisie?
To to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest? Hitler!
Andrzeju?
Po chuja się rwiesz, kurwa, nie twoje.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie. Spokojnie.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Spraja, czemu się kurwa rwiecie, to nie wasze?
Gdzie mi z tym szprajem, gamoniu?
Sąsiedzi! Chciałbym pożyczyć wasze szczoteczki do zębów, żeby się wyczesać
w dupę.
Lemurze podły, wytłumacz swą tu obecność.
Mógłbyś mi mówić po imieniu? Co, Julian? No mógłbym, ale to jakieś takie pedalskie imię, nie?
Ty, sprawę mamy.
A? Jaką?
Na tych zdjęciach ci murzyni wsadzali sobie ich szczoteczki do zębów w dupę.
To nie ta sprawa. No? Aha.
Leonardo na ścianie, wiesz. Czad. Da Vinci? Tego obrazu się nie da sprzedać. Mają nowy system zabezpieczeń, blokady w drzwiach, kamery.
Weź wyluzuj.
Chłopie, tego muzeum się nie da okraść.
Jeżeli czegoś nie da się zrobić, potrzebny jest ktoś, kto o tym nie wie. Przyjdzie i to zrobi.
Skąd się tu wziąłeś? Z Polski.
A potem odleci na swoim magicznym jednorożcu, żeby rozwiesić tęczę i gręplować obłoczki, a jakże?
Naprawdę ma magicznego jednorożca?
Kabum!
Tak, Rico. Kabum.
Czy wy nie widzicie, że idzie wasz król?
Yo, I'm eating Fun Dip right now. Not giving a fuck.
Mamy jakiś plan?
A skąd?
Panowie, burza mózgów.
To ja od razu mam taki plan.
Klatki dla ptaków, więc zostawiamy dziecko tam na cały okres dorastania i potem minie piętnaście lat. Wtedy wszyscy otwieramy klatki i wypuszczamy je, żeby stworzyły sobie swoją własną rasę, swoją własną kulturę w lesie.
Dobry plan?
Co za idiota.
Rycho?
Trzeba zrobić ściepę narodową i kupić bombę atomową.
Mogę tylko powiedzieć, że mam pięć złotych od bombki.
Jakie bombki produkujecie?
Panie, różne, różniste. Tu się robi tak, kuliste, w kształcie grzyba i cygara.
Yy, cały czas mowa o bombkach choinkowych.
Też.
Kowalski? Jakieś sugestie?
Odczep się, teraz się uczę matmy.
Może ty się jeszcze kurwa zajmiesz hodowlą jedwabników.
Szeregowy.
Ja nie wiem. Ty coś zaproponuj.
Plan to ja mam zawsze.
Plan jest taki. Po pierwsze, w ogóle nie wchodzimy do muzeum.
Nie wchodzimy do muzeum.
Sami zdejmą obraz ze ściany i wyniosą, a my go im tylko odbierzemy.
Wiesz, co to jest czerwony alert?
Czerwony
To jest to ruskie takie.
Ty kretynie, ty.
Cokolwiek dzieje się w środku miasta, w ciągu trzech minut całe centrum jest zablokowane. Możesz mieć sobie w ręku ten swój obraz, ale nigdzie z nim nie uciekniesz.
Potrzebuję przynajmniej pół godziny, żeby wyjść poza zasięgiem. Chyba że zrobimy tak jak w Krynicy. Zabierzemy prawdziwe, a podrzucimy podróbę.
No, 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 no.
O, cześć, jestem Julian. Pamięta mnie pan?
Nie.
Pan Tadeusz Hagen, prawda? Ten słynny.
Słynny?
Z czego? Z malowania tego, co już namalowane. W sześćdziesiątym drugim zrobił pan kopię Da Vinciego.
Znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Jest zlecenie.
Tak? Dałby pan radę zrobić taką kopię jeszcze raz?
Nie ma chuja, żadnych nowych w tym tygodniu.
Ej, ej, ale można dużo zarobić.
Płacę jak, jak za prezydenta.
Nie boli cię, że to najcenniejszy obraz w tym kraju?
Nie chcę więcej słyszeć tego patriotycznego gówna, dobrze?
Czerwone skurwysyny!
Nie czekaj!
Naszego kraju! Czerwone skurwysyny! Patriotów dziś mają!
Człowieku, złamałeś mi nos.
Słonie nigdy nie zapominają.
My się chyba ostatnio nie zrozumieliśmy.
Kowalski.
Masz dziesięć sekund na pożegnanie się z życiem. Gówno mi zrobisz tym gównianym karabinkiem! Nie wiesz, idioto, że jestem odporny na kulę z karabina? Nie zginiesz od karabina. Roz... cię granatem. <laughs> W dupie mam twój granat! Zgadza się.
Ależ ja wszystko rozumiem, wszystko co pan chce.
Ale to jest trudne.
Znaczy ty wiesz, że tu chodzi o twoje życie. Czy to też rozumiesz?
O, to, to też rozumiem.
Zaraz przyjdą dziewczyny i ubijemy ten interes.
Po tym, co tu zobaczyłem, nie wiem, czy chciałbym z tobą ubić muchę w kiblu.
Ale, po, poczekaj, co? Zgadzam się, jest.
To chyba nasza fura.
Tępy chuj. Kurwa, teraz już wiem, dlaczego jest pan kapitanem.
Co jest kurwa, co to jest?
Co to kurwa jest?
To znaczy co?
To gówno. Dama z łasiczką.
Ależ to kurwa zjebał!
Ja swoje zrobiłem. Kasa.
Masz tu piątkę i spierdalaj.
To jest ta Mona Lisa?
W pewnym sensie. Jej siostra.
Nie widzę, co ludzie w niej widzą.
Czekaj, jak ty jesteś do niej podobna.
Naprawdę?
No. A ty masz narzeczonego?
Narzeczonego? Nie.
A to co robisz w czasie wolnym? Od pracy?
Mam chłopaka.
Ja też.
Ile ci to zajmie?
Muszę pomyśleć, rozejrzeć się, policzyć. Dajcie mi z godzinkę, a? Te zwanzig kilo.
Semteksu? Pieruń, jak to cię zatrudnił Al-Kaida?
Żaden Semtex. Zwykły dynamit.
Obciąganie szefa.
Trzeba go ciągnąć! Szefie?
Co tak szybko?
Mogę wolniej.
Cicho, stało się coś?
Dość pierdolenia, robota czeka.
Dobra, tępy chuje. Są jakieś pytania? Kurwa, nic nie zrozumiałem. Pewnie dlatego, że jesteś tępym chujem. Przecież jak wylądujemy na słońcu, to się spalimy. Tępy chuju, masz mnie za idiotę? Wylądujemy w nocy. Dobra, tępy chuje.
Operacja zwie się...
Mamy wpierdol. Mógłbyś się czasem umyć. Strasznie śmierdzi tu chujem. Ale, panie kapitanie, nie jest tak źle.
Kowalski.
A, mamy tu elektroniczny zamek szyfrowy, który otwiera magnetyczne skoble piątej generacji.
Mają rozmach, skurwysyny.
Rico.
Teraz.
Ogłoście czerwony alert.
Bożeż ty cara!
Zmierzyłeś średnicę bez ramy? Robisz to specjalnie, fiucie! Podałem ci wymiar obrazu trzydzieści siedem na czterdzieści dziewięć, powiedziałeś, że okej! Też mógłbyś myśleć, no! Aaaa!
Chłopie, już nie mogę tak stać! Zaraz tam będzie pełno psów!
W czym wam mogę pomóc, chłopaki?
Znowu coś kombinujesz? A ty znowu mi nie ufasz? Teraz będziesz musiał!
Co się gapisz, to?
Ci z dochodzeniówki znaleźli to.
No to co, odblokowujemy miasto?
Udaremniliśmy.
Ty, co se kurwa kupisz za pieniądze z nagrody?
Vinci mi kupi Ferrari.
Na dużego Fiata nie udało się wyrwać żadnej dupy.
Halo?
Stachu?
Bolec pogięło cię, silno ręki mówi. Będziesz miał gości.
Przyjadą założyć mi kablówkę?
Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę.
Daj mi tego głąba. Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
To gangsterzy?
Biznesmeni. Czy to jasne? Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę...
Nie mam murzynki w agencji.
To pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
Po to komu Da Vinci, jak nie może się nim przed nikim pochwalić.
Te bogate pojeby lubią mieć coś zakazanego tylko dla siebie. Mają w domu takie ukryte kapliczki.
Po co?
Bo to pojeby. Chodzą tam po kryjomu i pewnie się nanizują.
Obraz chciałem kupić.
No cześć! Bolec jestem. Co słychać w wielkim świecie?
A co, gazet nie czytasz?
Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki.
No, no, długośmy się nie widzieli. Mamy niepozamykane sprawy.
Mówisz o naszym szeregowym?
Pancernik i ja jesteśmy ze sobą od bardzo, bardzo dawna.
Pedały.
A, dokładnie, aha. Było, minęło. Nigdy do tego nie wracam.
Piotruś, zaczekaj! Mam tubkę wazelinki.
No proszę, szeregowy.
Tak, to dla...
Nie podoba mi się to.
Nie lubisz patrzeć na innych ludzi?
Nie.
No na przykład kierownika.
No nie, to nie, no nie mam zwyczaju podglądać parówek ludzi, z którymi pracuję.
Bo tak się składa, że ja widziałem kierownika i ma naprawdę dużego.
I co, i spojrzałeś przez przypadek, tak?
Sikam, sikam, no
Panie kierowniku, podwyżka, o mój królewski Boże, widziałem pańskiego fiuta, jaki jest wielki. Ale wracając do tematu podwyżki, tak? Tak było? Jesteś gejem, kurwa, i tyle.
Nie, Grzegorz, to, to nie tak, po prostu...
Dzień dobry, zbieram suchy chleb dla konia.
To kurwa nie do mnie.
Dobrze wiesz, po kogo tu przyszedłem. Mam tu randkę z przeznaczeniem. Kawa na ławę masz, dwa jaja. No co, nie zmienisz zdania? Zastanów się.
Nie, spierdalaj.
Lubię takie suczki, co stawiają opór, to mnie rajcuje.
Co to kurwa za jakieś pedalskie uwagi?
A cię mogę pocałować? Spróbuj, jak się chcesz pożegnać z jajami. I ty chcesz, żebyśmy ubili interes?
Ja spierdalam.
Dzień dobry. A co to za hałasy? Zaraz, coś mi tu nie gra.
Gdzie jest pancernik?
Nie ma.
Jak to nie ma?
Uciekł! No zaje, kurwa, piście!
Ta decha jest gówno warta, jak nie ma kto zapłacić.
Nie bądź takim materialistą, trzeba się wyluzować.
Nie mogę ciągle naprawiać twoich błędów i nie będę świecił oczami na mieście.
Raz przez drutu nieuki jebane.
Jezus, kurwa, ja pierdolę.
Trzeba się wyluzować.
A, łatwo ci mówić, bo nie masz takich ciśnień.
I właśnie dlatego własnoręcznie ci zrobię. Gotowy?
Rzeczywiście go uciszyła.
Dzisiaj nastąpi odsłonięcie najnowszego nabytku muzeum.
Dama z łasiczką.
Zaraz, zaraz. Coś tu jest nie tak. Coś tu jest zmienione, tak. To nędzna kopia!
Nędzna kopia?
Cały misterny plan w pizdu.
Jak pani rozpoznała, że to kopia?
Znam ten obraz na pamięć i zauważyłam, że łasiczka ma sześć wąsów, a nie siedem.
Poddajcie się! Jesteście otoczeni!
Co to było? Niemcy!
Jeśli się nie poddacie, będziecie rozstrzelani.
Przegraliśmy, panowie. Rico, autodestrukcja, proszę.
Nie pozwolisz, Poldek, że ja się teraz pożegnam z tobą, dobrze?
Lepiej się przeżegnajcie.
Ptaki trafią do federalnego laboratorium, gdzie podda się je badaniom i bolesnej wiwisekcji. Potnijcie je na kawałki.
Ja nie chcę do kostnicy! Cicho. Oddajcie mojej żonie moje makalony!
Chciałbym, żeby to nigdy się nie wydarzyło! Tak!
Zabierzemy prawdziwe, a podrzucimy podróbę.
Jak jeździsz, ty penisie?
Ostatni raz z pijanym jadę.
Ja pijany. I chu...
Prawdziwe wytłumaczenie jest takie, że doznaliście lekkiego wstrząśnienia mózgu i wszystko sobie wymyśliliście.
Więc to był tylko sen?
W rzeczy samej.
No tak, pewnie masz rację.
Wszystko po trzy złote.
Siema. Mam tubkę wazelinki.
Opan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opan Gangnam Style.
Nie, nie. Niemożliwe.
Showman.
Skipisiał.
Poznajesz mnie? To to ja.
Nie budźcie ze snu. Nie rozbudzajcie ukochanej, póki nie zechce sama.
Zechcę czy nie zechcę, ale muszę.
Człowiek ogarnięty, jak, jak przychodzi do sklepu, to ma prawdziwe pieniądze, a nie coś takiego. Jak się podniecacie taką kwotą, to znaczy, że macie kurwa pięć lat. Co wy chcecie kupić? Gułę do żucia?
Opan Gangnam Style.